Fundacja Stefczyka wsparła tą imprezę, natomiast współpracujemy od lat dziesięciu, jak dobrze pamiętam. I to środowisko łódzkie jest zawsze dla nas ważne, bo, bo promuje obywatelskie aktywne postawy. Jeżeli nie spółdzielcze kasy i, i polski kapitał, to kto ma wspierać obywatelskie inicjatywy w Polsce? Obce banki? Nie, nie sądzę. Spółdzielcze kasy są spółdzielniami. I każdy, kto się przychodzi do skoku, zapisuje się, jest współwłaścicielem. Od listopada spółdzielcze kasy będą mogły przyjmować do swojego grona i, i kredytować, obsługiwać finansowo organizacje pozarządowe, spółdzielnie. Być może to jest ten element, który pomoże w szybszym budowaniu społeczeństwa obywatelskiego.
Pierwszy festiwal odbył się w dwa tysiące trzecim roku. To jest ósma edycja, mieliśmy dwie roczne przerwy, teraz wracamy i wracamy do takiej starej formuły obywatela. Dwie poprzednie edycje były poświęcone tematom teraz trochę lżejszym, teraz wróciliśmy do, do korzeni, do rzeczy absolutnie fundamentalnych, czyli do demokracji. No, inspiracją do wyboru takiego, a nie innego głównego tematu imprezy są, są dwa, dwa stwierdzenia. No, po pierwsze to, że de-, demokracji w różnych dziedzinach życia publicznego zdecydowanie jest za mało. I drugie przekona-, przekonanie, że istnieją sposoby, istnieją mechanizmy, istnieją pomysły na to, jak ludziom większe, większy wpływ na sprawy ich dotyczące przywrócić. Stąd, stąd pomysł i stąd główne hasło festiwalu: Odzyskajmy demokrację. My wprost mówimy, że Stowarzyszenie Obywatele Obywatelom, organizator festiwalu, mówimy, że jesteśmy organizacją polityczną. Polityczną nie w tym sensie, że angażujemy się w sprawy partyjne, tylko w tym sensie, że interesują nas sprawy publiczne, interesują nas zmiany w systemie wykonywania władzy. Chcemy mieć wpływ na to, jak wygląda nasze miasto, chcemy mieć wpływ na podejmowane decyzje.
To, co, co właśnie jest dla mnie wartościowe w tym festiwalu, to możliwość zarówno posłuchania, jak i też porozmawiania. Tutaj jest taka kumulacja tego, że, że w ciągu tych trzech dni tak intensywnie można posłuchać jakichś właśnie rzeczy, które tak normalnie na co dzień się rozmywają.
W demokracji wszystko opisane jest jakąś ustawą i my jako społeczeństwo musimy mieć na to wpływ. Dlatego pomiędzy jednymi a drugimi wyborami jak najwięcej, w jak najróżniejszej formie zorganizowania, przy czym mówię, związki zawodowe są tutaj fundamentem tego społeczeństwa obywatelskiego, nie mam co do tego najmniejszej wątpliwości.